Jest coś takiego w spojrzeniu ludzkim, co przenika całe jestestwo człowieka. Wzrokiem można zabić, można uzdrowić, można zniechęcić, a można wyrazić miłość, przywiązanie, współczucie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj poświęcili troszeczkę czasu właśnie na zastanowienie się nad tym, w jaki sposób Jezus spoglądał na ludzi. To będzie tytuł dzisiejszego rozważania. Spojrzenie Jezusa. I chciałbym na podstawie trzech przykładów, żebyśmy zastanowili się nad tym, w jaki sposób Jezus patrzy na nas dzisiaj i dotknęli pewnych zagadnień z tym związanych. W Ewangelii Marka w 10 rozdziale, w wersecie 21 czytamy o pierwszej sytuacji, w której Chrystus na kogoś spojrzał i zrobił to w szczególny sposób. Ewangelia Marka, 10 rozdział, werset 21. Proszę, otwórzcie razem ze mną. I tam czytamy historię, zanim odczytamy ten werset, czytamy tam historię pewnego bogatego młodzieńca, który przyszedł do Jezusa, żeby zadać mu bardzo ważne pytanie. Pytanie, które myślę powinien zadać sobie każdy z nas i szczerze szukać odpowiedzi na nie. Zapytał się go: Panie, co mam zrobić, żeby być zbawiony? Co mogę zrobić? Jezus mówi: no wiesz, jeżeli chcesz wejść do żywota, przestrzegaj przykazań, żyj zgodnie z wolą Bożą. A mówię: Panie Jezu, ale ja już to robiłem od samej młodości mojej. Ja nie mam z tym problemu. Co jeszcze mogę zrobić? Czego mi jeszcze nie dostaje? Jezus mówi: idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. No i tutaj już był problem. Ale zobaczcie, drodzy, pomimo tego, że ten człowiek nie wybrał Bożej oferty, pomimo tego, że zniechęcony odszedł i zasmucony, ponieważ miał dużo majątku, a majątek był jego Bogiem, którego bardzo ciężko było mu porzucić, czytamy tutaj, że wtedy Jezus spojrzał nań jak? Z miłością. I rzekł do niego: jednego ci brak. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Po czym przyjdź i naśladuj mnie.
Jakie motywacje miał bogaty młodzieniec, przychodząc do Jezusa? Chciał potwierdzenia swojej własnej sprawiedliwości. Chciał, żeby Jezus poklepał go po ramieniu i powiedział: chłopie, dobrze się spisałeś, trzymaj tak dalej. Jeszcze musiałbyś tylko to poprawić i to poprawić i troszkę to lepiej zrobić i wszystko będzie w porządku. Tego się spodziewał. Natomiast Jezus pokazał mu, czego On się po nim spodziewa. Zachęcił go do czego? Do zaparcia się samego siebie, do wyrzeczenia się tego świata. Jednak ten człowiek nie potrafił sprostać oczekiwaniom Pana Jezusa. Nie dlatego, że nie mógł, tylko dlatego, że nie chciał. Ale pomimo braku wyrzeczenia z jego strony, pomimo odrzucenia oferty, jaką Chrystus mu przedstawił, w jaki sposób Pan na niego spojrzał? Z miłością. Niesamowite. Zwróćmy uwagę na kolejny tekst z Ewangelii Mateusza. Kilka kartek dalej, wcześniej, 9 rozdział, werset 36. 9 rozdział, werset 36. Co tam czytamy na temat spojrzenia Pana Jezusa i w jakiej to było w ogóle sytuacji? A widząc lud, użalił się nad nim, gdyż był strudzony i opuszczony, jak owce, które nie mają pasterza. W jaki sposób Jezus spojrzał tutaj na ten lud? Skoro się użalił? Z miłością. Po raz kolejny spotkał na tych ludzi, spojrzał na tych ludzi z miłością. To byli ci sami ludzie, którzy krzyczeli zabić go, zabić, ukrzyżować. To byli ci sami ludzie, którzy szli za nim, ponieważ chcieli chleba i oglądania cudów. Chcieli podziwiać sztuczki, które będzie robił, tak? Tak można by było to powiedzieć. Chociaż Pan Jezus nie robił sztuczek, ale oni tego się spodziewali. No jaką rozrywkę dzisiaj nam zapewnisz? W jaki sposób dzisiaj zaspokoisz nasze potrzeby? To byli tacy ludzie w większości. I sam Jezus im to powiedział. Powiedział, chodzicie za mną nie dlatego, że chcecie słuchać moich słów, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Ale pomimo tego, że ci ludzie szli za nim, motywując się osobistymi korzyściami, w jaki sposób Jezus spojrzał na nich? Z miłością.
W Ewangelii Łukasza w 22 rozdziale czytamy kolejną historię. Ewangelia Łukasza, 22 rozdział i tam werset 54 do 62. Ewangelia Łukasza, 22 rozdział, wersety od 54 do 62. Pojmawszy go tedy, zawiedli go i wprowadzili do pałacu arcykapłana. Piotr zaś szedł za nim z daleka. A gdy rozpalili ognisko na środku podwórza i usiedli wokoło, usiadł i Piotr pośród nich. Gdy zaś pewna służąca zobaczyła go siedzącego w blasku ognia, przyjrzawszy mu się, rzekła: i ten był z nim! On zaś zaparł się, mówiąc: niewiasto, nie znam go! Niedługo potem ktoś inny, zobaczywszy go, rzekł: ej, i ty byłeś z nim! Piotr na to rzekł: człowieku, nie byłem! Po upływie mniej więcej jednej godziny ktoś inny zapewniał, mówiąc: doprawdy, ten był z nim, jest przecież Galilejczykiem. A Piotr odrzekł: człowieku, nie wiem, co mówisz. I w tej chwili, gdy jeszcze mówił, co się stało? Zapiał kur. Dokładnie według tego, co Jezus Chrystus powiedział: umrzesz za mnie? Jeszcze zanim kur zapieje, 3 razy się mnie zaprzesz. I co się stało wtedy? Zwróćcie uwagę, kochani, a Pan, obróciwszy się, spojrzał na Piotra. I przypomniał sobie Piotr słowo Pana, jak do niego rzekł: zanim kur zapieje, trzykroć się mnie zaprzesz. I wyszedłszy na zewnątrz, gorzko zapłakał. W książce Życie Jezusa mamy troszkę więcej szczegółów dotyczących właśnie tego, w jaki sposób Pan spojrzał na Piotra w tej sytuacji. Chciałbym, żebyśmy przeczytali sobie ten fragment. Posłuchajmy. Jeszcze nie zamarły słowa przysięgi na ustach Piotra i nie przestało w jego uszach dźwięczeć pianie koguta, gdy Zbawiciel odwrócił się od swych sędziów i spojrzał na nieszczęsnego ucznia. W tej samej chwili oczy Piotra spotkały się z oczami mistrza. Na tej szlachetnej twarzy widniała litość i smutek, ale nie było nawet cienia gniewu. Widok bladej, umęczonej twarzy, drżących ust oraz pełnego współczucia i przebaczenia wzroku przeszył serce Piotra jak strzała. Obudziło się w nim sumienie i powróciła mu pamięć. Przypomniał sobie dane przed kilkoma zaledwie godzinami przyrzeczenie, że jest gotów iść za swym Panem do więzienia i na śmierć.
Przypomniał sobie własne zasmucenie, gdy Zbawiciel powiedział mu w wieczerniku, iż zaprze się swego Pana aż trzykrotnie tej samej nocy. Piotr dopiero co oświadczył, że nie zna Chrystusa, lecz teraz z wielkim smutkiem uświadomił sobie, jak dobrze znał go jego Pan i jak dokładnie czytał w sercu, o którego przewrotności nawet on sam nie wiedział. Drodzy bracia i siostry, w obliczu niebezpieczeństwa, w momencie, w którym Piotr mógł postradać życie, mógł zostać wtrącony do więzienia, chociaż wcześniej deklarował: Panie, ja umrę za Ciebie, chociaż wszyscy się wyprą, ja nie. Gdy przyszło niebezpieczeństwo, schował głowę w piasek i zaparł się swojego Pana aż 3 razy. Gdybym był Chrystusem, miałbym pretensje do Piotra. Wypomniałbym mu to przynajmniej raz. A może dogadałbym mu jakoś tak, żeby mu w pięty weszło. Co ty sobie wyobrażasz? Może ktoś z nas zrobiłby podobnie, albo nawet gorzej. Co zrobił Jezus? Spojrzał. W jaki sposób? Z miłością. Widzicie to, kochani? Co się dzieje? W jaki sposób postępuje Chrystus? Bez względu na to, z jakich motywacji za Nim idziemy, chociaż motywacja jest ważna i żadnej innej motywacji Chrystus nie przyjmuje oprócz szczerej miłości, to bez względu na to, jaką motywacją się kierujemy, bez względu na to, jak nisko upadniemy, bez względu na to, czy zaprzemy się Go, czy nie, On nigdy nie przestaje nas kochać. To jest coś niesamowitego. Czy w swoim życiu jesteś skory podejmować wyrzeczenia dla Pana Jezusa, czy raczej sprawia ci to problem? Może masz pewne rzeczy, których nie chcesz porzucić, które są dla ciebie ważniejsze od Niego. A może są jakieś korzyści osobiste, na które liczysz, idąc za Chrystusem? Lub w obliczu niebezpieczeństwa zapominasz nagle, że jesteś chrześcijaninem i gdy trzeba złożyć o nim świadectwo, udajesz, że go nie znasz. Bez względu na to, czy tak jest, czy nie, chcę ci powiedzieć, że Jezus kocha cię miłością, której nic nie jest w stanie podważyć. Kocha cię miłością, której nic nie jest w stanie zachwiać w Jego sercu. Kocha cię miłością, która doprowadziła Go na krzyż.
Gdy Jezus Chrystus został przybity na krzyżu Golgoty za ciebie i za mnie, pokazał w ten sposób, że większej miłości nikt nie ma nad tę, jak gdy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. To był największy dowód miłości, to była karta miłosna, którą Jezus wysłał dla swojej żony. Tak? Kiedy chcemy okazać komuś czułość, co robimy? Otwieramy swoje ramiona, tak? Żeby przygarnąć do siebie. Jezus powiedział, gdy ja będę wywyższony ponad ziemię, wszystkich do siebie pociągnę. Na krzyżu ramiona Chrystusa zostały otwarte dla ciebie i dla mnie, ponieważ chciał pokazać, jak bardzo cię kocha. Kiedy wisiał na krzyżu i spoglądał na ludzi, którzy stali pod krzyżem, zauważył chociażby swoją matkę i ucznia, w jaki sposób na nich spojrzał? Z miłością. Dlatego powiedział, to jest syn twój, oto matka twoja. Tak samo Jezus patrzy na ciebie dzisiaj. On nie brzydzi się twoim stanem. On nie gardzi tobą bez względu na to, czy idziesz za Nim z właściwych czy z niezwłaściwych motywacji. On nie gardzi tobą pomimo tego, że możesz mieć wiele grzechów na sumieniu, z którymi teoretycznie już dawno powinieneś sobie poradzić, a nadal się z nimi zmagasz. On nie mierzy takimi kategoriami. On patrzy się na ciebie jako na człowieka, którym możesz się stać dzięki przyjęciu Jego łaski. To jest niesamowita miłość Boża. To jest to, co wyróżnia Chrystusa od innych osób, od innych ludzi. Nasza miłość jest skażona grzechem, jest egoistyczna i interesowna. Natomiast miłość Chrystusa jest bezinteresowna. Chciałbym, żebyśmy przeczytali trzy teksty teraz, które jeszcze bardziej uzmysłowią nam kontrast pomiędzy ludzką miłością, a pomiędzy miłością, którą żywi do nas Chrystus. Otwórzmy drugi list do Tymoteusza, drugi rozdział. Tam czytamy wersety od 11 do 13. Drugi list do Tymoteusza, drugi rozdział, wersety od 11 do 13. Prawdziwa to mowa. Jeżeli bowiem w Nim umarliśmy, z Nim też żyć będziemy. Jeżeli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. I teraz uwaga. Jeżeli się Go zaprzemy i On się nas zaprze. Jeżeli my nie dochowujemy wiary, On pozostaje wierny, Dlaczego? Dlatego, że siebie samego zaprzeć się nie może. Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki, jak czytaliśmy w Hebrajczyków 13:8. Jaki jest Chrystus? Pismo Święte mówi, Bóg jest miłością. I to nie jest tylko pusta fraza, to jest natura naszego Pana. On nie może się zaprzeć siebie, nie może się zmusić do tego, żeby nas nie kochać. To jest sprzeczne z Jego naturą. Nie ma takiej rzeczy, chociażby najbardziej dla Niego bolesnej, która mogłaby pozbawić nas Jego miłości i przebaczenia. Jeżeli już cokolwiek może nas tego pozbawić, to tylko nasza osobista decyzja. To w naszych rękach jest klucz do tego, czy my chcemy to przyjąć, czy chcemy to odrzucić. Ale bez względu na to, co zdecydujesz, bez względu na to, jak się zachowasz, miłość Boża, którą On żywi do ciebie, jest wieczna. Z daleka ukazał mi się Pan, napisał Jeremiasz. I rzekł, co rzekł? Miłością wieczną umiłowałem Cię. Dlatego tak długo okazywałem Ci łaskę. Niesamowity Bóg. Niesamowita miłość. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś tak bardzo kochany przez Boga? Ktoś może myśleć z nas tutaj, Bóg się mną nie interesuje. Nie jestem ważny dla Niego. Albo może myśleć, mam tyle już grzechów na sumieniu, że Bóg jest w stanie wszystkim innym przebaczyć, ale mnie nie. Wbrew temu, co myślisz i czujesz, Chrystus patrzy na ciebie jak? Z miłością. Bo taka jest Jego natura. Gdy nasze dzieci robią coś złego, nawet gdyby to było coś najbardziej strasznego, czy jesteście w stanie ich nie kochać? Mówimy tu o normalnych rodzicach, nie jakiejś patologii, o normalnych rodzicach. Normalny rodzic nie jest w stanie nie kochać swojego dziecka, dlatego że ta miłość, choć egoistyczna, ludzka, nie jest zależna od zachowania dziecka.
O ileż bardziej Bóg kocha swoje dzieci bez względu na to, jak się zachowują. Co wcale nie oznacza, że jako miłujący ojciec nie jest również ojcem karcącym i nie potrafi wyciągać konsekwencji z naszych czynów. Nie chciałbym, żebyśmy po dzisiejszym rozważaniu odnieśli wrażenie, że skoro Jezus tak bardzo nas kocha, bez względu na to, co robimy, to możemy żyć jak chcemy i robić co chcemy, a On zawsze przymknie oko i powie, wiesz, kocham cię. Miłość Chrystusa jest doskonała. Jest też przesiąknięta mądrością, o której dzisiaj studiowaliśmy. A mądra miłość nie jest miłością pobłażliwą, ale miłością wychowującą. Jeżeli kochamy swoje dzieci, chcemy dla nich tego, co najlepsze. A jeżeli chcemy dla nich tego, co najlepsze, to musimy włożyć trud w to, żeby je wychować we właściwy sposób. Jezus jako mądry wychowawca, jako nasz Ojciec, nie tylko potrafi okazać nam miłość, zachętę, współczucie, przebaczenie, ale gdy trzeba, potrafi skarcić. Bo rodzic kochający jest rodzicem karcącym. Gdzie jest syn, tak jak Pismo Święte mówi, którego ojciec miłuje, a którego by nie karał? Tak jest napisane? Czy potrafimy przyjmować z rąk Pana Jezusa zarówno Jego miłość, jak i karcenie? Jezus nie zawsze ściąga pasa, żeby dać nam klapsa. Jego karcenie również nacechowane jest miłością. Zobaczcie, w jaki sposób skarcił Piotra. Bo to była taka, można powiedzieć, takie skarcenie, ale bardzo delikatne, jednak docierające do najgłębszych zakamarków jego serca. Po swoim zmartwychwstaniu, kiedy siedział z uczniami przy ognisku i spożywali posiłek, w pewnym momencie co zrobił Jezus? Na forum, przy uczniach powiedział: Piotrze, chciałbym udzielić ci teraz surowej nagany. Jestem rozczarowany twoją postawą. Zawiodłeś mnie na całej linii i chcę, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Jeżeli jeszcze raz się to powtórzy, pożałujesz. A teraz każdy da ci po 10 batów. W taki sposób zrobił?
Mógłby tak zrobić. Mógłby powiedzieć, ponieważ ty się mnie zaparłeś, chcę, żeby wszyscy moi uczniowie wiedzieli teraz, że ja od dzisiaj nie mam z tobą nic wspólnego. Mógł tak zrobić? Mógł tak zrobić. W jaki sposób Jezus go skarcił? Bo to była pewna forma skarcenia. Piotrze, powiedz, kochasz mnie? I nie zadał tego pytania raz, choć mógł. Zadał mu je 3 razy. I Piotr wiedział, o co chodzi. On wiedział, że Jezus może mieć wątpliwości, chociaż nie miał, bo potrafił czytać w sercu. On wiedział, że Jezus może mieć wątpliwości co do jego zaangażowania, co do jego miłości, oddania. I sądząc, że Jezus wątpi w jego miłość i zdając sobie z tego sprawę, jak bardzo musiał zranić jego serce, za trzecim razem, kiedy usłyszał: miłujesz mnie, co zrobił? Rozpłakał się, nie mógł wytrzymać. Mówił: Panie, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. W jaki sposób Jezus go skarcił? Z miłością. W jaki sposób Jezus patrzy na Ciebie dzisiaj? Jakie zmiany powinno to wnieść w Twoje i moje życie? Amen.